Witajcie na moim blogu. Dzisiejszy odcinek to jest taka trochę odpowiedź na y, pytania, które kierujecie do mnie. Głównie y, chodzi tutaj o to, który wybrać destylator czy alembik. Tu z tyłu za mną mam y, ten mój pierwszy, y, sześć lat temu <clears throat> sprowadzony z Chin destylator szklany. Natomiast z tej strony jest destylator miedziany, który zakupiłam dwa lata temu. Podstawowe pytanie, jakie zadaję zawsze, to jest to, co ktoś, kto decyduje się na destylację, chce osiągnąć. Czy priorytetem będą tutaj olejki eteryczne, czy priorytetem będą hydrolaty. Bo jeżeli chodzi o destylację olejków eterycznych, to destyluję tam, gdzie wiem, że jestem w stanie wyodrębnić te olejki eteryczne, głównie z ziół i niektórych kwiatów, no tu przede wszystkim lawenda. Natomiast jeżeli wiem, że nie, nie wyodrębnię olejków eterycznych, tu przede wszystkim miękkie kwiaty, czyli płatki róży, nagietki, płatki magnolii, tego typu rzeczy, no to, to wtedy idę na hydrolat. Wiem, że tam tego olejku będzie trochę, natomiast no jakby nie da się go uzyskać. Powiem dlaczego potem. W tym alembiku miedzianym również gałązki, kłącza, liście, takie, takie rzeczy. I teraz skupię się dokładniej na poszczególnym, <clears throat> na poszczególnych alembikach. To jest alembik szklany, sprowadzony z Chin i w tym alembiku destyluję przede wszystkim, tak jak powiedziałam, zioła i te kwiaty, z których jestem w stanie wyodrębnić olejek eteryczny. Dlatego, że tutaj bardzo ważnym elementem tego zestawu jest separator. W tym separatorze następuje rozdzielenie. Jest on o tyle fajny, że jest to separator przelewowy. W tej chwili oczywiście on jest pusty, bo chcę pokazać poszczególne elementy. I tutaj w tym separatorze następuje rozdzielanie. Hydrolat jako cięższy znajduje się w części jakby niższej, natomiast olejek unosi się cały czas na powierzchni hydrolatu. I tutaj ten hydrolat sobie idzie i przelewa się tą rureczką taką i zgromadzę to do y, jakiegoś naczynia. Ale od początku to jest podgrzewacz. Podgrzewacz jest elektryczny z taką misą, z takim gniazdem. I to jest o tyle dobre, że y, kolba dolna jest okrągłodenna i ona ma większą powierzchnię wtedy grzewczą. Ona ma tylko pojemność dwóch litrów, ale nie wypełnia się jej do tego znaczka, który tam jest, gdzie określa się dwa litry, tylko troszeczkę niżej. Ma tutaj dodatkowy taki wlot zamknięty korkiem szlifowanym. Wtedy, kiedy destylacja trwa dłużej i tej wody zaczyna ubywać, no, żeby nie do, <laughs> doprowadzić do po prostu przepalenia tego, no, trzeba uzupełnić tą wodę. Oczywiście trzeba to robić bardzo, to, bardzo ostrożnie, ponieważ no, można się oparzyć. Yy, tutaj ja na początku nie dawałam, bo nie wiedziałam, yy, ale potem ktoś z komentatorów zwrócił uwagę, że powinno się dodawać kamyki wrzenne. I jeżeli się nie ma tych kamyków wrzennych, również dobre są kawałeczki porcelany. I ja taką porcelanę, jak mi się coś stłucze, to odkładam na bok i potem po kilka tych kamyczków wrzucam do każdej destylacji. Następnie, no i ta kolba dolna jest tutaj ustabilizowana tym ramieniem statywu. Do kolbę dolną łączy się tutaj z kolbą górną. Wszędzie są szlify szklane, dlatego ważne jest, żeby nie używać wody takiej z kranu, która no, może powodować, że na szlifach będzie się tworzył kamień bądź jakieś inne minerały. Więc ja zawsze używam wodę demineralizowaną, czyli, czyli destylowaną. Ważne jest, żeby szlify zawsze dokładnie umyć, bo nie używam też żadnych silikonów. Kiedyś ktoś mi tam sugerował, próbowałam, ale to bez sensu. Te szlify są tak dokładne, jeżeli one będą zawsze czyste, dobrze umyte i będzie się stosowało wodę destylowaną, nic się z nimi złego nie będzie działo. Tu jest ta kolba górna, która, do której wprowadza się od góry ten materiał destylowany, tą biomasę. Trzeba bardzo jakby tak ubić. Musi być ściśle, to nie może być luźno, bo wtedy ta para sobie będzie tam luźno przechodziła. Ona musi przejść przez to, ten materiał, który przeznaczamy do destylacji, bardzo dokładnie. Dlatego trzeba mocno ubić ten materiał. No i pamiętajcie, że to, co włożycie, musicie wyjąć, a więc nie pchajcie tutaj gałęzi, <laughs> bo potem trudno to wyjąć. Ja destylowałam, owszem, tutaj ym, takie gałązki jodły, ale bardzo drobno to kroiłam. Zresztą każdy materiał musi być bardzo rozdrobniony tutaj do, do tego destylatora. Na górze jest y, zakończony y, zaworem bezpieczeństwa. No, parę razy udało mi się <laughs> wyrzucić, że wyrzuciło mi ten zawór. Dlatego ważne jest, żeby odpowiednio dokręcić, bo on ma tutaj taką czerwoną kuleczkę, która y, musi być dopasowana. Y, nie może się para u, y, uwalniać przez ten otwór, ale też nie może być mocno zakręcony, bo y, wtedy w razie, kiedy to ciśnienie się zwiększy, <laughs> no to by mogło nam rozwalić całą aparaturę. Musi być tak, no, wypróbowane to. No tu jest łącznik i potem idzie chłodnica. Ja stosuję tutaj chłodzenie w obiegu zamkniętym, czyli zawsze mam tutaj miskę z wodą i z lodem chłodzę co, co jakiś czas. I ym, woda oczywiście zimna idzie od dołu do góry i przelewem wraca do y, miski, w której ta woda się znajduje. No, a to, co nam się skrapla, no to już tu powiedziałam, do separatora. Ważne jest też, żeby tu w dolnej części zawsze na początku nalać troszeczkę wody destylowanej powyżej tego przelewu, żeby nam nie uciekł olejek do naczynia z hydrolatem. W tej chwili jest ten zawór otwarty. No oczywiście, kiedy trwa proces destylacji, zawór musi być zamknięty, potem spuszcza się tą część hydrolatu, który jeszcze znajduje się w separatorze. Jak już się olejek zbliża tutaj powyżej tego zamknięcia, No to trzeba zamknąć zawór i zmienić naczynie na buteleczkę. Potem zostawić, żeby z tych ścianek separatora ściekł sobie ten olejek. To ja tak na godzinę zostawiam. No i potem też pytano mnie, jak to się myje. Więc jeżeli chodzi o kolby, po prostu myję to ciepłą wodą z dodatkiem jakiegoś detergentu. <clears throat> Również chłodnicę w sensie tym, gdzie się woda przemieszcza, ta zwykła taka z miski. Natomiast przepłukuję tam, gdzie olejek idzie z hydrolatem, przepłukuję to sobie co jakiś czas spirytusem, potem ciepłą wodą. I podobnie też separator. Najpierw wlewam troszeczkę spirytusu, a dlatego, żeby rozpuścić ten olejek, który jeszcze pozostał i nie ściekł i nie ścieknie. Więc żeby go jednak odzyskać, to najpierw przepłukuję małą ilością spirytusu, potem ten spirytus z tymi olejkami wlewam sobie do takiej buteleczki i tam, bo zlewam po każdej destylacji. I mam taką mieszankę z różnymi olejkami eterycznymi. To wykorzystuję na przykład do perfum potem. No i jak już sobie ten olejek tak zbiorę tym spirytusem, to wtedy myję ten separator już normalnie ciepłą wodą z detergentem. I tak to wygląda. Oczywiście wyjmujemy to, co włożyliśmy do kolby górnej, tak jak, tak jak włożyliśmy, czyli odwracamy. I ja mam taką, taką rogalkę, jak to się u nas mówi, i wydłubuję po prostu to. Przepycham z drugiej strony. Oczywiście trzeba to robić ostrożnie, ale to się da. Jeżeli nie <laughs> wypchniemy jakichś, mówię, gałęzi, które potem trudno wyjąć stamtąd. I jeszcze raz powtarzam, materiał musi być dobrze rozdrobniony. No tutaj mam rozłożony trochę na części alembik miedziany. On ma pojemność dziesięć litrów. W tym alembiku, tak jak już wcześniej powiedziałam, destyluję przede wszystkim te rośliny, z których nie da mi się tak wyodrębnić olejków eterycznych. One gdzieś tam są w takich znikomych ilościach, ale zostawiam je po prostu w hydrolacie. I, no i przede wszystkim destyluję tutaj płatki róży. Płatki róży, nagietka, magnolii, takich miękkich kwiatów.
Tutaj w tym naczyniu są takie wypustki. Jeżeli destyluję kwiaty, to destylacja musi się odbywać w wodzie, na wirującej wodzie. I to jest ta destylacja wodno-parowa. Mogę tutaj założyć, ale niekoniecznie takie sito. Natomiast kiedy to sito zakładam? Kiedy destyluję jakieś większe rośliny, wtedy wodę wlewam do tego kotła. Tutaj zakładam tą, to sito i wtedy to jest ta destylacja parowa, bo cała masa, ta biomasa, czyli to, co destylujemy, znajduje się nad wodą i jest poddawane działaniu pary. Na to nakłada się głowicę, zamykamy. Ja tutaj mam taką dodatkową uszczelkę, którą dostałam od znajomych, bo mi tu czasami uciekało, ale teraz jak zacisnę to, to po prostu nic tu już nie ucieka. No i potem tu jest chłodniczka. Tą chłodnicę tu się łączy z tą gęsią szyją czy łabędzią szyją, bo to różnie tak się mówi na to. Wypełnia się wodą i tak jak w poprzednim przypadku też chłodzenie jest w obiegu zamkniętym, czyli jest miska z chłodzoną wodą i cały czas ta woda się wymienia w tym, w tej chłodnicy. No i tak on sobie już po złożeniu wygląda. Destylacja tutaj trwa krócej, bo nie powiedziałam, tam czasami trwa do trzech godzin w szklanym i nie uzyskuje tak dużo hydrolatu. No jak mi się uda litr uzyskać, to, to jestem zadowolona. Natomiast tam mogę uzyskać więcej tego olejku eterycznego. Tutaj nie nastawiam się na olejek eteryczny, tylko na hydrolat. Nawet jeżeli on jest, to potem jak się zleje do butelki albo do jakiegoś naczynia z takim wąskim zakończeniem, to na górze i tak się utworzy ta warstwa olejku. Można sobie wtedy pipetką zebrać ten olejek, jeżeli nam zależy. Ale ja często zostawiam, bo też jest ważne, żeby jakaś część olejku w tym hydrolacie została, bo wtedy jest to po prostu no, taki bardziej cenny ten olejek, ten hydrolat.
No i to by w zasadzie było na tyle. No, mam nadzieję, że rozwiałam trochę wątpliwości. Może o czymś zapomniałam powiedzieć. To wówczas proszę kierujcie pytania. Ja może jeszcze dopiszę trochę na moim blogu melarosa kropka p l, trochę jeszcze więcej informacji, więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia wkrótce.